Witam Was serdecznie, moi mili. Karolina z tej strony z kanału Radość w Bogu. Witam Was jeszcze raz po tej dłuższej przerwie kilkudniowej. Tak jak Wam mówiłam, wyjechałam, ale szybko <laughs> wróciłam. Nie to, że nie było mnie tyle dni, ale czasami taki odpoczynek od internetu i od mediów społecznościowych jest naprawdę bardzo dobry i tego Wam też polecam. Dzisiaj natomiast chciałabym Wam przeczytać fragment z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 9, werset, przeczytam tylko 62 werset. A Jezus rzekł do niego: żaden, który przyłoży rękę do pługa i ogląda się wstecz, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Taki króciutki fragmencik, bo chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć o tym, aby nie patrzeć wstecz i nie żyć przeszłością. Bo co ja dokładnie mam na myśli? Chodzi o to, że po pierwsze, może być taka sytuacja, że jakiś tam czas temu coś się wydarzyło w Twoim życiu, no mam na myśli Twój grzech i no po prostu grzech i cały czas w tym się, że tak powiem, brudzisz. W tym sensie, że ciągle rozmyślasz, że może mogłam zrobić inaczej, może mogłam podjąć inną decyzję. I rozmyślasz. Wydawało mi się, że wtedy to była najlepsza decyzja. Teraz się zastanawiasz, czy na pewno. Albo po prostu jakiś czyn został wykonany, którego się po prostu już nie da cofnąć. I jakieś, nie wiem, konsekwencje z tego tytułu. No bo tak jest. Każda nasza decyzja i każdy nasz czyn niesie ze sobą konsekwencje. No i teraz ciągle w tym jesteś, ciągle się zastanawiasz, czy dobrze zrobiłeś, czy źle, czy albo już wiesz, że źle. Nie patrz wstecz i nie żyj przeszłością. Nie żyj przeszłością. Dlatego, że z Biblii wynika, że nie powinniśmy żyć tym, co było i nie powinniśmy patrzeć wstecz, tylko powinniśmy patrzeć przed siebie. W Księdze Przysłów, już teraz nie pamiętam, który rozdział i werset, też jest napisane, żeby nasze oczy patrzyły na wprost. Żeby po prostu już nie patrzeć wstecz.
Jeżeli już dokonałaś czy dokonałeś jakiegoś wyboru, podjąłeś jakąś decyzję i niesie to za sobą jakieś konsekwencje i nie da się na przykład pewnych rzeczy już zmienić, no to już nie rozmyślaj nad tym. To mogą być różne sytuacje w twoim życiu. Różne. Być może to ktoś podjął jakąś decyzję, a ty ciągle tym żyjesz i nie możesz iść dalej. Wszystko i wszystkie sprawy i całe nasze życie powierzajmy Bogu, powierzajmy Jezusowi Chrystusowi. I tak jak wam w którymś filmie mówiłam, nawet jeżeli byś chciał dokądś iść i nawet jeżeli tam dojdziesz, ale to nie jest zgodne z wolą Bożą, to ty tam nie zostaniesz. To Bóg postawi ci i tak w tym miejscu, w którym chce, abyś był. Więc jeżeli wydaje ci się, że podjęłaś jednak złą decyzję ileś, na przykład, nie wiem, jakiś tam czas temu, czy coś tam, czy no nie wiesz do końca, oddaj to wszystko po prostu w ręce Boga i Bóg już się tym zajmie. A jeżeli chodzi o grzech, jeżeli popełniłaś jakiś grzech i naprawdę go żałujesz, to po prostu przyjdź szczerze do Boga, bo wiecie, to nie, Bóg i tak wszystko widzi, przed Nim się nie da nic ukryć, ale Bóg chce, żebyśmy my powiedzieli o tym sami. Więc jeżeli przyjdziesz i ze szczerego serca, prosto z serca, wyznasz ten grzech, przeprosisz i naprawdę szczerze będziesz żałował, to Bóg ci go wybaczy. Wybaczy, że zrobiłeś to czy tamto, no ten twój grzech. Dlatego nie taplaj się ciągle w tym jak w błocie, w tym, co zrobiłeś, co zrobiłaś, czy w tym grzechu właśnie. Wybaczone, idź dalej i nie patrz na to. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz to może być taka, że starasz się właśnie być nowym człowiekiem, idziesz z Bogiem, ale patrzysz wstecz na te swoje życie i myślisz sobie, że może było fajnie, może tego mi brakuje z tego życia. Wiecie, rozmyślasz sobie o tym i tak dalej. To też jest niedobre. Niedobre, dlatego że powinniśmy patrzeć na to, co jest tu i teraz, a przede wszystkim powinniśmy patrzeć na nasz cel. A naszym celem jest Królestwo Boże, jest Jezus Chrystus. Za Nim powinniśmy podążać, na Niego patrzeć i jeżeli tracisz ten cel z oczu, no to jest źle, bo wtedy właśnie zaczynasz myśleć o tych sprawach takich przyziemnych.
I no tak, i właśnie przestajesz patrzeć i widzieć to, co jest najcenniejsze, a w zasadzie kto, czyli nasz Zbawiciel. I jeżeli już rzeczywiście, mówię, wydarzy się ten grzech, to po prostu przeproś, żałuj i idź dalej. Jeżeli podjęłaś czy podjąłeś kiedyś jakąś decyzję i wtedy wydawało ci się, że ona jest słuszna, nadal wydaje ci się, że jest słuszna. Ale na przykład, nie wiem, może masz jakieś tam wątpliwości, znaczy słuszna, no nie wiem, no po prostu podjąłeś jakąś decyzję, teraz się na przykład zastanawiasz, czy aby na pewno ona była zgodna z wolą Bożą, więc ja ci mogę powiedzieć, że jeżeli nie była, to Bóg tak pokieruje twoim życiem, bo to On tak naprawdę prowadzi nasze kroki, że tak powiem. To On. Nam się wydaje, że my idziemy i wiemy, dokąd idziemy, ale my nie wiemy. To tylko Bóg wie, dokąd idziemy, gdzie jest nasze miejsce i gdzie On chce, abyśmy w danej chwili byli. I tak jak mówiłam, ludzie są ważni. Ludzie są ważni i wiemy, jacy powinniśmy być dla siebie nawzajem. I jak najbardziej tak, ale pamiętajmy, że to Jezus Chrystus jest najważniejszy, że to Bóg jest najważniejszy i za Nim podążajmy. Więc jeżeli Bóg chce, abyś był w danym miejscu i nawet jeżeli ludziom z punktu widzenia takiego ludzkiego może się wydawać, co ty robisz, nie patrz na to, nie przejmuj się tym, tylko idź dalej do wyznaczonego przez Boga celu. I to jest właśnie takie najważniejsze, aby nie utracić tego celu z oczu i właśnie nie patrzeć wstecz, nie tarzać się w tym, że tak powiem, jak w takim błocie i od nowa analizowanie, zastanawianie się, a może tak, a może mogłam zrobić tak, a może mogłem inaczej, a może tutaj komuś coś powiedziałem, tu może kogoś skrzywdziłem. Jeżeli skrzywdziłeś i masz taką możliwość, no to przeproś. Przeproś tą osobę, żeby to było rzeczywiście takie szczere. No i idź dalej. Idź po prostu dalej. Jeżeli możesz po prostu i masz taką możliwość, aby coś naprawić, jeżeli zepsułeś, no to zrób to. Ale jeżeli nie masz, no to zostaw to w ręce Boga. Tak jak mówię, jeżeli coś zrobiłeś źle, czy zrobiłaś źle, to po prostu przeproś ze szczerego serca Boga.
Żałuj i Bóg oczyści cię z tego, więc nie wracaj już. Nie wracaj do tego, bo Bóg tego nie chce. On chce, żebyś patrzył przed siebie, bo przeszłość już była, ale Bóg daje ci dzisiejszy dzień, teraźniejszość. Nie zmarnuj tego. Wykorzystaj ten czas i zbliż się do Jezusa, do Boga i niech Twoim celem będzie Królestwo Niebieskie. Tego życzę Wam i sobie i dziękuję bardzo. Dziękuję za subskrypcję, dziękuję, jeśli na mnie czekaliście. Jest mi naprawdę bardzo miło. I dziękuję za komentarze, za to, że po prostu jesteście. Błogosławię w imieniu naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Z Bogiem. Cześć.